Dzień dobry, ja nazywam się Marcin Zakrzewski, to jest kanał Legendy i Legendy Polskie. Bardzo, z wielką dumą, miło mi jest was powitać na kanale, który ma już ponad tysiąc subskrypcji. Mamy jedenastego kwietnia, godzina osiemnasta pięćdziesiąt cztery, a was jest tutaj już tysiąc trzydzieści osób. Bardzo wam za to dziękuję. No, nie spodziewałem się, że tak szybko to pójdzie. Ledwie pięć miesięcy od pierwszej wrzutki, a już jest tutaj tyle ludzi. Wow, szok, totalny szok. Z tej okazji w przyszłym tygodniu, czyli we wtorek po świętach, będę miał dla was super special, o którym już mówię chyba od trzech odcinków. Mianowicie nagrywam legendy z miast, które zawarliście w komentarzach. Więc jak ktoś napisał Opole, to powstanie legenda z Opola. Będzie taki jeden dłuższy odcinek, w którym zbieram wszystkie komentarze i opowiadam właśnie tę historię. Więc to jest też ostatni moment, last call, telezakupy mango. Jeżeli w komentarzu napiszesz teraz, jaką legendę chciałbyś usłyszeć, to w ciągu siedmiu dni pojawi się tutaj odcinek, na którym opowiem właśnie tę historię. Pamiętaj, oferta jest ważna tylko przez siedem następnych dni. Zrób to teraz. Mógłby to na przykład mówić Klaudiusz Sepkowicz, ale ja mam chyba trochę za dużo włosów jak na Klaudiusza. Tak czy siak, to za tydzień, a w tym tygodniu opowiem wam na temat faunów, którzy mieli wpływ na powstanie trzech śląskich miast: Gliwic, Bytomia oraz Zabrza. Dziołchy i hopy, lecimy na Śląsk! Dawno, dawno temu, gdy po śląskiej ziemi chodziły jeszcze tury, było sobie trzech przyjaciół: Zabomir, Gliwor oraz Bytomir. Chłopcy pragnęli wyruszyć w świat, zdobywać piękne krainy, złapać doświadczenia i ociekać sławą. Zabomir chciał zostać wielkim odkrywcą. Jego umiejętności to dobra orientacja w terenie, umiejętność pakowania się na tydzień do bagażu podręcznego w Ryanair, znajomość języków obcych, nawet bez alkoholu. Gliwor kochał rośliny i chciał mieć także pole uprawne. Umiejętności: rycie w glebie, szeroka wiedza na temat kompostowników, zaawansowana obsługa maszyn rolniczych. Bytomir pragnął zostać cieślą. Skóra odporna na drzazgi, zaawansowana wiedza na temat używania wiertarki, wkrętarki, a także wiertarko-wkrętarki, ukończona szkoła zawodowa z kompletem palców. Chłopcy wyruszyli w drogę ze swojego miejsca zamieszkania i wędrowali sześć dni i sześć nocy. Dotarli w końcu na skraj wielkiej polany. Otaczał ich wielki bór i wielki las. Postanowili, że tutaj właśnie będą odpoczywać. Zjedli jakieś tam ostatki jedzenia, które ze sobą mieli, jednak na sześć dni to trochę trzeba było tego zabrać, i ułożyli się do snu. Nie zdążyli jednak zbyt bardzo odpłynąć, ponieważ las zaczął bardzo dziwnie szumieć. Chłopcy z przerażenia nagle schowali się w krzoki. Dziwna sprawa nastąpiła, ponieważ na tej polanie, na jej środku, zaczęła tryskać z ziemi woda. Taka fontanna się zrobiła. I nagle zza krzoków innych, nie tamtych, co oni się schowali, wyszły trzy typy. Ale takie nie typy, takie hopy, tylko takie hopy z kopytami. Okazało się, że są to faunowie, tajemnicze stworki, Trochę diabełki, ogólnie takie trochę psotniki. No ale chłopcy bardzo mocno się ich przerazili. No ale to były silne byki. To były naprawdę dobre chopy. No i oni dopadli chłopaków, którzy chcieli uciec, zagrodzili im drogę i zaczęli im przeszkadzać. Gliwomir był taki trochę najbardziej strachliwy, więc zaczął krzyczeć, zrobił trochę dramy i poprosił ich, żeby ich zostawili w spokoju. A oni w zamian spełnią ich trzy życzenia. Faunowie naradzili się i zaczął się festiwal zachcianek. Jako że mieli problemy z tym, że było im często zimno, a jako strażnicy lasu no nie mogli raczej drzewa ściąć, to ich w zasadzie podstawowym problemem na ten moment było to, że nie mieli sposobu na to, żeby się ogrzać. No ale Zabomir, jako że to był człowiek, który znał się na ziemi jak mało kto inny, posiadał wiedzę na temat czarnego złota, bo tam skąd pochodził można było odnaleźć coś takiego jak węgiel. Wiedział, gdzie tego szukać, więc szybko poszli z chłopakami i przynieśli po krótkim czasie wielkie toboły zapełnione węglem. Rozpalili ogień, wrzucili tam ten węgiel i faunowie byli zadowoleni. No ale były jeszcze pozostałe dwa życzenia. Gliwor znał się trochę na roślinach, nawet nie trochę, a bardzo. I całe szczęście, że drugie zadanie trafiło na niego, bo może by się nie udało go wypełnić. Faunowie, jak już mieli ciepło, no to w sumie można byłoby coś się napić. No, ale chcieli taki trunek, którego jeszcze do tej pory nie znali. A znali na przykład wino, więc Gliwor stwierdził, że walnie im browara. Dodał jeszcze do tego trochę miodu z leśnych barci, no i faunowie rozpłynęli się niemalże, dosłownie i w przenośni po prostu. Spożyli trochę tego piwa i poszli spać. A rano, jak się przebudzili, zostało do wykonania ostatnie życzenie. Bytomir dostał za zadanie stworzenie jakiegoś łoża, dzięki któremu mogliby się faunowie bardziej wysypiać niż spanie po prostu na glebie. No a że chłopak był cieślą, to raz, dwa ogarnął jakieś dechy, poprzybijał i super świetne łoże zostało gotowe. Faunowie stwierdzili, że to jest w ogóle najwspanialsza rzecz, na której spali. Ogólnie czuli się nawet tacy wdzięczni chłopakom, że im tak pomogli, więc stwierdzili, że oni też coś od siebie dadzą. Dzięki ich hojności mamy w tym momencie w Polsce trzy miasta. To znaczy ogólnie w Polsce mamy więcej miast, ale mamy te miasta konkretne. Faunowie więc dali każdemu z nich podstawowe narzędzia oraz yy, ziemię, po to, żeby mogli sobie założyć swoje osady. Zabomir dzięki swojej pracowitości i zdobytej wiedzy zaczął wydobywać węgiel, otworzył kopalnię, a wokół niej z czasem zaczęło powstawać miasto nazywane dzisiaj Zabrze. Gliwor wybudował browar, gdzie warzył najlepsze piwo na Śląsku. Tu też z biegiem lat zawiązało się miasto, które nazywało się Gliwicami. Bytomir sam wybudował swój gród, no w końcu cieśla, to co, co, co sam nie może. Wybudował gród, który nazywał się Bytomiem. Do dnia dzisiejszego mieszkańcy tych miast żyją w przyjaźni i wzajemnie się wspierają, zaś w miejscu, gdzie przyjaciele spotkali faunów, wybudowano fontannę, na której uwieczniono trójkę tańczących psotników i znajduje się ona w Gliwicach. No i tak działo się na tym Śląsku. Czy te miasta są takie sobie przyjazne?
To jest pytanie bardziej do was. W każdym razie, ja wam jeszcze raz bardzo, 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 bardzo dziękuję za te tysiąc ponad subskrypcji. Jeżeli ktoś jest tutaj nowy, chciałby zostawić po sobie też jakiś ślad, to oczywiście subskrypcja, łapka w górę, komentarz, co tylko chcecie z tego trójkąta możliwości, możecie wszystko, możecie nic, ale przypominam jeszcze raz, że to jest ostatnia chwila, ostatni moment, żeby wpisać nazwę miejscowości, z której chcielibyście usłyszeć legendę w materiale dziękczynnym za tysiąc subskrypcji. Także słyszymy się za tydzień. Trzymajcie się, dobrego i spokojnego tygodnia, bo powiem wam, że dla mnie to był taki hardcore <laughs> ostatnio, że życzę sobie, żeby już taki nie był.